Drodzy widzowie, w dniu dzisiejszym rozpiera mnie duma, bo gramy w Dooma! <laughs> Tak jest! Na tym polegał ten krótki wiersz. To będzie koniec mojej poezji na dzisiaj. Gwarantuję, tak więc spokojnie. Nowa gra, pierwszy epizod mamy zaliczony u mnie na kanale. Drugi epizod również mamy zakończony u mnie na kanale. Więc teraz, idąc tym tropem, przed nami epizod trzeci, Inferno, czyli piekło. Czy będzie piekło? Ha, się okaże. Poziom trudności jak zwykle normalny. No i dziubaski, ruszamy. Okej, jesteśmy w takim oto pomieszczeniu złożonym z ciała i kości. Chyba kręgosłup, nie? Wciskamy ten jakże dziwny przycisk. No w ogóle z każdym epizodem jest coraz dziwniej, coraz bardziej demonicznie. Pamiętacie? Pierwszy epizod był w bazie wojskowej na ziemi, więc wszystko było w miarę normalne. Drugi epizod już był taki przejściowy między ziemią a piekłem i już tak zaczynało być trochę dziwniej, a tutaj rozglądnijcie się wokoło. Tak wygląda piekło, według twórców gry oczywiście. Mamy dwa guziki. Wciskamy ten, a następnie wciskamy sobie ten i dostajemy przeciwnika. Zwróćcie uwagę na jego poziom zdrowia. To jest ten pasek u góry ekranu. Jak widzicie, no, przeciwnik jest bardzo wytrzymały, zwłaszcza jak mamy tylko i wyłącznie pistolet. Więc trochę sobie postrzelamy, ale pojedynkę on nie jest trudny. Wystarczy unikać tych kul. Jest to do zrobienia, nawet pistoletem. Ale gdybyście na przykład chcieli użyć mocniejszej broni, to tu jest shotgun. Tylko z shotgunem jest taki poziom, taki poziom trudności zwiększony, że tutaj w okolicy jest krew. Ta woda, to jest krew, tak liczmy na to. Bo to jest piekło, więc to jest krew. I jak tylko zaczniemy biegnąć, zaczną nam te schodki opadać. Ta cała platforma opadnie na dno i skończymy w tej krwi i będzie nam brać życie. Więc musimy się mocno śpieszyć. Powiem szczerze, w krwi i tak skończymy, ale śpieszmy się. Pach, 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 pach. Teraz tędy, tędy, tędy. Okej. Przeżyliśmy. Mamy shotguna. Zdrowie uzupełnione. I tak wrócimy do pistoletu. Bo niestety na shotguna mamy zbyt mało amunicji. Shotguna zostawimy sobie na jakichś potężnych przeciwników. A te impy. Wydawało mi się, że ktoś jest za mną. Chyba to piekło tak na mnie działa. A kurde, ominięty. Proszę bardzo. No i tyle. Tyle w temacie. Początek trzeciego epizodu może nie jest zbyt trudny. A, i to jest ten moment. To jest ten moment, drodzy widzowie. Raz, dwa. Okej. O, miał kolegę. No ale to w pojedynkę jak zwykle dużo łatwiej. Myślę, że go walniemy z pistoletu, zanim do mnie dojdzie. Dokładnie.
Okej. O, już myślałem, że te drzwi mnie jakoś tutaj zatrzymają na zbyt długo, ale się udało. No i okej, powolutku, pomalutku. No niestety, póki nie znajdziemy lepszych broni albo więcej amunicji, musimy sobie jakoś radzić. Zauważcie, że do pistoletu też mam nie za wiele tej amunicji. I uwaga, siup. Czaszka. Musimy ją zebrać. Albo i nie. Okaże się zaraz. Pach, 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 pach. No niestety, pistolet nam się zakończył. A w shotgunie tylko 12 tego amunicji. Na szczęście jesteśmy coraz bliżej końca teleporteru. Patrzcie tutaj. A? Proszę bardzo, sekret. Tuż przed wyjściem jeszcze był sekret na tym poziomie, drodzy widzowie. I wchodzimy w teleport. Proszę bardzo. Wszystkie przedmioty, wszystkie sekrety. Jednego przeciwnika zabrakło. Dla nas lepiej, drodzy widzowie, dla nas lepiej. I tak nie mamy na tyle amunicji, żeby aż tak szastać. No dobra, zwróćcie uwagę na mapkę, jak wygląda. A wygląda ciekawie, przyznajcie sami. Więc tak, pierwszą planszę kończymy. A co będzie w następnej? A w następnej planszy udamy się w to miejsce, w rogu ekranu. Do zobaczenia.